To jest zdjęcie rodzinne, prawda? To jest mój, po lewej stronie jest mój dziadek, po środku siedzi moja, moja, moja prababcia, za nią stoi mój ojciec, na prawo od niego i, i jego matka, czyli moja babcia, a na, na takim, ten mały chłopak na, na, w prawym rogu to jest brat mego ojca. Zdjęcie robione przed pierwszą wojną światową w Limanowej, rodzina Becków. Moja babcia siedzi przy fortepianie. Na, na zdjęciach zdaje się jest jeszcze brat, brat mojego dziadka i kilka osób z rodziny. Ale to jest zdjęcie mego ojca w mundurze jeszcze z czasów legionowych. To jest bardzo rzadkie zdjęcie, bo marszałek Piłsudski, który jest po lewej stronie, jest w cywilu. Zdjęcie jest, było zrobione w Genewie, kiedy ojciec z marszałkiem przyjechali na zebranie Ligi Narodów.
To zdjęcie już mieliśmy.
To jest zdjęcie zrobione z przyjęcia dyplomatycznego. Po środku stoi mój ojciec, po prawej stronie stoi minister Kościałkowski. To zdjęcie zrobione na, na stacji kolejowej w Londynie, kiedy ojciec przyjechał negocjować sojusz polsko-angielski. Ojciec jest po lewej stronie, po prawej stronie jest Lord Halifax, a między nimi z tyłu jest ambasador Radziwiłł. Z przedwojennych czasów został mi się jeszcze paszport dyplomatyczny mego ojca. To już jest dzisiaj, zdaje się, inny format paszportów, ale przedwojenny by wyglądał w ten sposób. Miał, prawda, tą pierwszą stronę, a na późniejszych stronach były zawsze wystemplowane wizy zagraniczne, jak można tutaj zobaczyć, prawda, niemieckie, francuskie, angielskie, różnego rodzaju wizy. Także to jest ciekawy dokument z dawnych czasów.
To zawsze troszeczkę dłużej trwa, jak, jak jest nagrywanie.
Takim hobby mojego ojca było budowanie modeli okrętów i w czasie internowania w Rumunii, jak miał czas, to zbudował kilka takich modeli. Na zdjęciu jest właśnie jeden z nich. Do pewnego stopnia to była tradycja rodzinna, bo pierwszy Beck, który wyemigrował z Flandrii do Polski, był też budowniczym okrętów. To jest zdjęcie z internowania w Rumunii, na wsi, gdzie ojca trzymali. Był bardzo pilnowany przez policję rumuńską i przez Niemców i umarł w tym domu. Będąc w Rumunii, miałem okazję odnaleźć grób mego ojca, który był pochowany na wojskowym cmentarzu w, w Bukareszcie. Zresztą ojciec umarł, to to był czerwiec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, już jak, jak armia rosyjska podchodziła niedaleko tego Bukaresztu i nie, nie, nie było czasu, żeby tam zro-, zrobić porządny pomnik, także tylko jak był taki mały, mały kamień, taki trójkątny, który stał. I, i wtedy z-, zrobiłem starania, które zajęły dość dużo czasu, żeby postawić porządny, po-, porządny grób, prawda, z pomnikiem na, na cmentarzu. I tak było przez szereg lat, aż już po, prawda, po upadku komunizmu prochy ojca zostały przeniesione i, i był po-, oficjalny pogrzeb w Warszawie na, na, wojsko, na, na, na Powązkach Wojskowych. Msza była w kościele Boromeusza na Powązkach. I bar-, bardzo pięknie były, była, była, prawda, kompania honorowa wojska i to było bardzo, bardzo pięknie zorganizowany pogrzeb, z którego zresztą mam album tutaj z fotografiami. Zdjęcie z, z cmentarza wojskowego w Bukareszcie. Na pierwszym planie jest trójkątny kamień z, z nazwiskiem ojca. To jest jedyne, co mogli wtedy w, w tym krótkim czasie postawić na cmentarzu.
To jest zdjęcie zrobione na cmentarzu wojskowym w Bukareszcie i to jest grób, który ja postawiłem po odnalezieniu grobu ojca. Kamień trójkątny u głowy pomnika to jest, to jest, to jest właśnie to, co pozostało się z, z, z nagrobka postawionego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Zdjęcie jest z, po, z pogrzebu w Warszawie po przewiezieniu prochów ojca z Bukaresztu. Po, pogrzeb był na e, wojskowych e, Powązkach. E, e, zdjęcie jest, prawda, trumny z eskortą wojskową. To jest ten grób ojca na Powązkach, e, już za zakończenie pogrzebu.